Zjazdy to nie tylko downhill, to także element wielu tras cross country. Niezależnie od rodzaju kolarstwa, technika jest podobna. Pamiętaj o kilku podstawowych zasadach, a unikniesz OTB. Zobaczcie. Cześć, jestem Nina, od niedawna jestem ambasadorem GOSport. Uwielbiam kolarstwo górskie. Najbardziej odmiana enduro. Dzisiaj przyjechałam do Was na rowerze XC, żeby pokazać Wam techniki zjazdu. Jak wiecie, zjazdy bywają niebezpieczne. Hamujemy za szybko, za późno, za mocno. Możemy zrobić tak zwane OTB, czyli przeciąć przez kierownicę. Możemy wpaść na drzewo, możemy wpaść w poślizg w piasku. Co jak co, możemy skończyć na glebie. Po pierwsze, zapoznaj się z trasą. Znajdź dla siebie trasę treningową, na której będziesz się czuł swobodnie. Przejedź ją raz, drugi, trzeci, za każdym razem zwracając uwagę na elementy, przeszkody, kamienie, korzenie, starając się przejeżdżać trasę coraz szybciej. Po drugie, pozycja. Bardzo ważne, żeby na zjazdach nie siedzieć na siodle. Jeżeli mamy opuszczaną sztycę, warto ją dać do dołu. Jeżeli nie, odkręcamy i opuszczamy. Bardzo nam się to przyda w treningu, ułatwi i sprawi, że nie będzie taki bolesny. Cofnij biodra. Przenieś środek ciężkości na tył. Im bardziej stromy zjazd, tym bardziej wysuń się, ale nie na tyle, żeby usiąść na oponie. <laughs> Po trzecie, pracuj całym ciałem. Bardzo ważne, żeby jeździć na lekko ugiętych łokciach i kolanach. Nigdy nie jedziemy na sztywno. Jak trzymasz ręce, robiąc pompki? Wąsko czy szeroko? No właśnie. Trzymaj łokcie szeroko, by mieć większą siłę i kontrolę nad kierownicą. Po czwarte, nie hamuj w zakrętach. Dostosuj prędkość przed zakrętem. W przeciwnym wypadku możesz wylecieć z trasy. Po piąte, patrz, gdzie jedziesz. Kiedy jedziesz, nie patrz bezpośrednio pod koło, tylko kilka metrów naprzód. Obserwuj trasę, wybieraj sobie tor jazdy. Dzięki za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że pomogłam. Jeśli się podobało, łapka w górę. Do zobaczenia na trasie.